Przegazowałem raz. dziesięć. I uwaga. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jedź. Prawy cztery max, siedemdziesiąt. Prawy pięć wy, wypuść, pięćdziesiąt. Lewy pięć wypuść szybki, osiemdziesiąt. Prawy cztery wypuść, czterdzieści. I lewy cztery wypuść, zacisk. siedemdziesiąt. Prawy cztery, prawy, przepraszam, prawym zjazdem do szczytu, do lewy prawy wypuść, sto. Szczyt środkiem siedemdziesiąt i przed szczytem hamuj, do lewy prawy w siodle dobija i pięćdziesiąt, lewy cztery minus. osiem, sześćdziesiąt. Prawy sześć długi plus plus i za szczytem pięćdziesiąt, lewy sześć podwójny, sto, śmiało, sto i prawy sześć z hamowaniem do lewy dwa minus wypuść, sto, przyhamuj, prawy, lewy cztery przyciąć, siedemdziesiąt, prawy cztery plus plus wypuść, przechodzi w lewy trzy minus wypuść, pięćdziesiąt i hamowanie, prawy, lewy dwa minus wypuść, dwieście max. Prawy cztery plus do szczytu i wypuść, dwieście i hamowanie, lewy trzy minus przyciąć, sto, szykana od lewej, trzysta i hamowanie, szykana od lewej z uwagą, siedemdziesiąt, lewy cztery minus, wypuść, sto, uwaga, tu syfek. I uwaga, prawym łukiem, uwaga i dohamuj, wybija, zatoczka od lewej, to jest to miejsce. siedemdziesiąt, szczytem wypuść do prawy pięć plus plus z hamowaniem i w siodle lewy trzy minus. czterdzieści, lewy prawy łuk i pięćdziesiąt lewym łukiem z hamowaniem i zatoczkę od lewej ciasno. I dwadzieścia, prawy trzy plus zacisk do lewy cztery przyciąć. sto, prawym łukiem dwieście, lewy prawy łuk i pięćdziesiąt, hamuj, lewy trzy minus wypuść. I lotna. Jest. Ładnie.
Ale tak ciągnie coraz bardziej.
No, ale trzeba uważać, bo ten syfek taki się zrobił.